Jeszcze jedno odnośnie wszystkich świętych, które było. Czy wy wiecie, co to jest pańska skórka? Nie wioskowe zabobony, właśnie u mnie na wsi tego nie ma. Ale ja się dowiedziałam, że na innych cmentarzach w jakichś miastach są jakieś stragany i można jeść pod cmentarzem jakieś rzeczy w ogóle. I sprzedają tam pańską skórkę. Nie wiem dlaczego, ale mi się kojarzy to z tym, jakby ktoś obierał skórę ze stopy. Ta stopa była jakiegoś pana i to jest pańska skórka. Nie wiem, ale to jakiś żelek ponoć jest. Przejeżdżaliśmy koło cmentarza tu w Warszawie i tam był taki wielki znak pańska skórka. Co to kurwa jest? A Remek to znał. Mówił, no to taki słodycz, co się we wszystkich świętych kupuje. Nie wiem jak u was, ale u nas w Radziszowie, gdyby sprzedawano jedzenie w okolicy cmentarza, to byłoby to uznane za straszny nietakt. Fakt, że w lecie stoi na pobliskim parkingu budka z lodami, jest już tak kurwa krzywo patrzony. A żeby handlować słodyczami w Dniu Wszystkich Świętych? Jakieś p***bane mi się to wydaje. Nie wiem dlaczego, ale kojarzy mi się to z takim fragmentem Biblii, gdzie w świątyni robili, targ urządzili w świątyni. Przyszedł Jezus i się wkurzył i porozwalał wszystko, kazał im wy, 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 wyjść. <laughs> Starałam się naprawdę użyć ładnych słów. Ja nie mówię, czy ja chcę, u mnie tego nie ma. Ja się w ogóle dowiedziałam, że jest taki precedens, jak sprzedawanie pańskiej skórki pod cmentarzem na Wszystkich Świętych. Dla mnie to brzmi tak abstrakcyjnie. Ja nawet nie mówię, że jestem jakoś super religijna i to uraża moje uczucia religijne czy coś takiego. Przenosząc to na moje realia, jest to po prostu nie do pomyślenia, żeby na naszej wsi coś takiego się stało, rozumiesz? Ale też trochę inaczej jest w dużych miastach, a trochę inaczej jest na wsiach. Bo na wsi, jak jeden sklep był czynny w niedzielę, no to ta babeczka musiała stać w ostatnim rzędzie w kościele, nie? Bo ksiądz na nią patrzył tylko tak.
Na chuj się gapisz?
I od razu miała p***bane. Mafia radziszowska? No nie, no po prostu Radziszów jest bardzo religijnym miejscem i tam się raczej wszystko podporządkowuje pod kościół, nie na odwrót. To jest, żeby dzieci przekonać do chodzenia po cmentarzu. Wydaje mi się, że to jest troszeczkę tak, żeby wyciągnąć od rodziców tych dzieci pieniądze i to tyle, tam nie ma jakiegoś głębszego przekazu. To jest wygodne usprawiedliwienie, mi się wydaje, ale to nie jest cel, bo gdyby chcieli zachęcić dzieci do chodzenia na cmentarz, zrobiliby tam ławki wszędzie, w sensie przy każdym grobie, żeby można było sobie usiąść. Msze by były krótsze, ksiądz by mówił troszeczkę inaczej, nie, że wszyscy pójdziecie do piekła, wy grzesznicy, tylko bardziej w stylu, ale Bozia jest super, wszystkich was kocha takimi, jakimi jesteście, akceptuje was takimi, jakimi jesteście, wow. Trochę przekaz byłby złagodzony, nie? To wy macie ławki na cmentarzu? Nie no, a ty nie? Tak, tak. Jak się kupi? Co kurwa? Jak się kupi? U mnie w Radziszowie jest tak grób na grobie, że ledwo się tam przejść można, co dopiero ławkę tam postawić. Wyobraźcie sobie, że jesteście na mszy tej takiej, macie tą procesję na, nie na szpital, na cmentarz. Jezus, nie mogę się to dzisiaj wysłowić. Procesja jest na szpital.
Czemu szpital? Cmentarz! Katarzyna, skup się! Co ja mówiłam? Zapomniałam. Procesja! Właśnie, bierzesz udział w tej procesji na cmentarz. Ja sobie poszłam z rodzicami, stałam przy grobie, no nie, normalnie. I sobie myślę tak, kurczę, przez tyle lat ten nasz ksiądz proboszcz to fajnie się dzisiaj wypowiedział. Tak ładne kazanie było, znaczy nie on mówił, ale ładne kazanie i ten. I na koniec przed błogosławieństwem ksiądz mówi tak. I tym, co są tylko tutaj raz na rok na Wszystkich Świętych, to przypominam, że groby są do opłacenia, bo nie płacicie. Grób jest opłacony tylko na dwadzieścia lat, musicie zapłacić. I ja miałam takie, o, wszystko to, za co chciałam pochwalić, to nie wiem ile to było. To takie nietaktowne według mnie było, wiesz, żeby na Wszystkich Świętych podczas mszy tak przypominać.
Witam was bardzo serdecznie z pańską skórką w gębie.
No właśnie, powiedz mi, co to jest kurwa pańska skórka, bo ja dalej nie wiem.
pierwszego listopada. Kiełbasy, kebaby, pańska skórka, obwarzanki, pączki, oscypki, pajdy ze smalcem. Zaczniemy sobie tak niewinnie, bo widzę, że
No przecież to wygląda jak kurwa festyn, a to jest smutny dzień zadumy, przypomnieć sobie o bliskich i pomodlić się za nich. Co to kurwa jest?
tutaj widzę już pierwsze stoisko z pańską skórką. To jest takie coś, co je się tylko raz w roku, właśnie na cmentarzu.
Jak ja słyszę, że coś się je na cmentarzu, to ja mam jakieś, nie wiem, jakieś palpitacji dostaję. U nas byłaby za to lota ze wsi, no. To jest nie do pomyślenia. Przecież to wygląda jak takie gówno, jakby ktoś wziął jakąś żelkę, przemamlał w ryju trzy razy i zapakował w jakiś świstek papieru, no.
Trafiliśmy do grill baru. Miejska, szaszłyk drobiowy, karkówka. Widzę, pan tu ma chyba gal. Jest drogo. Taka porcja bigosu trzynaście złotych. Kiełbasa dwadzieścia pięć złotych. Ogórek cztery złote. A, jeszcze chleb, nie. Za pięć dyszek taki talerzyk, no ja bym nawet...
What the fuck? pięćdziesiąt złotych.
To co, goferka? dwadzieścia osiem? Ile we Władku kosztowały?
No Ile? dwadzieścia osiem złotych za gofra? Za takie gówno. I tu jest kurwa, jak złożysz tą truskawkę, to nawet ci się nie da jednej truskawki. Co to jest za szpi- szpital? Dlaczego ja na cmentarze mówię szpital? Już któryś kurwa raz. To jest w Warszawie? To jest jakiś popularny cmentarz w Warszawie? Jeden z większych, okej.
Lepszego przekonać.
O kurczę.
O kurwa. Zaraz wracam. Tragedię mam. Krew leci. Biorę ten Bepanten. O kurwa, to się tylko rozmazało bardziej. Nie. To już nie jest Josh. Dobra, siedzę tak, no. No narobiłam, no narobiłam, no. Co wam mogę powiedzieć? Zamyśliłam się, podrapałam, no i co?
Raz, z pięć lat temu myślę, nie, nawet więcej już. pięć lat temu to ja bym miał osiemnaście lat. pięć lat temu miałem osiemnaście lat.
Jestem od nich dwa lata starsza. Oni latają po świecie, żeby sobie popływać na windsurfingu, a ja jak się zagapiłam, to rozdrapałam się tak pryszcza na ryju, że mi kurwa muszę siedzieć z... Ach. Czy życie jest sprawiedliwe? Przecież cię stać na to? Stać mnie stać! Tylko że samolotem nie mogę latać, bo jestem sześćdziesięcioletnią kobietą po udarze. Na chuj ci pieniądze, jak nie możesz z nich korzystać, no.
Mam
Puścimy sobie lampiony.
Nigdy tego nie robiłam.
Ja kiedyś byliśmy z kuzynką lampiony. Byłyśmy same w domu z kuzynką i chciałyśmy sobie puścić lampiona, ale jakoś to krzywo odpaliłyśmy i się tak słabo nagrzał i my go puściłyśmy do góry i on tak leciał, leciał, leciał i zaczął spadać. To była jesień i zaczął spadać i zatrzymał się na suchej jabłoni. Ja już widziałam pożar, już myślałam, że nie odratujemy tego, ale zawołałyśmy kuzyna i kuzyn przyleciał i zdjął to z tej jabłoni. Od tego czasu nie puściłam nigdy lampiona.
Moi drodzy, wstaliśmy, jest prawie szósta czterdzieści.
Co kurwa?
Przed wschodem, bo jedziemy na konie, żeby pojeździć na koniach o wschodzie słońca.
Ja, ja bym, nie, Remek by nawet na coś takiego kurwa nie wpadł, żeby wstać od wschodzie słońca. To on by wiedział, że to się nie trzyma kupy. Ani ona, ani ja byśmy nie wstali.
Jak myślisz, co to może być?
No nie wiem, tak szczerze.
Nie no, z takiej odległości to żeby czuła gówno konia. To jest kurwa udawane. Konie tak śmierdzą.
Co jest, będziemy jeździć konno przy wschodzie słońca?
Pojebane. Ja bym się bała. Konie mogą wam odgryźć rękę, one mają tyle siły w szczęce. I śmierdzą. Kto lubi konie? To jest mega romantyczne. Nie śmierdzą. Śmierdzą konie. Konie pachną końmi, czyli konie śmierdzą końmi.
Wszystko jest niesamowicie magiczne w tym momencie.
Tylko ja nie dostrzegam magii tego. Po pierwsze, koń śmierdzi. Po drugie, trzeba było o siódmej rano wstać, albo nawet o szóstej. Totalnie nie widzę. Totalnie tego nie widzę. Nie widzę w tym nic romantycznego. Mówi to typiara, co siedzi cały czas w domu, w przepoconym dresie i z rozdrapanym pryszczem. Co ma kurwa jedno do drugiego, no?
I nawet nie czujecie się pewnie, to musicie udawać tę pewność. I wtedy dziewczyny doceniają to, mają większą szansę zakochania się w was.
Ja wam dam inną radę. Bądźcie sobą. Prędzej czy później wyjdzie to, że kłamaliście, a zapoznanie i budowanie związku na kłamstwie nigdy się dobrze nie skończy. O, może tak. Jak chcecie zaruchać, to tak. Bądźcie pewni siebie. Jak najbardziej. Jeżeli chcecie zbudować związek na długo, to bądźcie sobą. Ta Aremkowi się udało. I przez to się prawie rozstaliśmy. Ja wam tylko przypomnę, że ze względu na moją wyjątkową desperację, na moją wyjątkową desperację, stwierdziłam, że nie odpulę chłopa, mimo że nie wiem, jak ma na nazwisko po trzech miesiącach, no. To musicie naprawdę kobietę w mocnej desperacji znaleźć. Był taki moment, że ja już sobie powiedziałam w głowie, ja mu nie odpisuję. Jak teraz mi nie powie, ile ma lat, jak ma na nazwisko naprawdę i nie potwierdzi tego w jakiś sposób, to ja mu nie odpisuję. Ale coś mnie tam ugadał, coś mnie urobił, k***a, i w końcu mi przeszło. Ach, że się tak dałam.
To powiedz, jak wyglądałaby według ciebie taka idealna dziewczyna?
Popatrz w lustro.
Nie wiem, co mi odwaliło, ale chyba nie skaczę stąd.
Co to k***a za kadr? Co to za kadr? W aktualnym momencie to jest najbardziej znienawidzona lina na świecie. Wątpię, że tyle ludzi nienawidzi inną linę.
Po godzinnym opóźnieniu wylądowaliśmy w Wenecji.
To jest przepiękne, autentyczne.
Wow, Wenecja! Tam też byłam. Byłam w Wenecji. Właśnie dużo ludzi mówi, że w Wenecji bardzo je tymi kanałami, menelami, wszystkim, wszystkim. A ja byłam końcówką września i nie Było zajebiście. Tyś mitomanka, nie w żadnej Wenecji byłaś. Już ci opowiadam całą historię. Słuchaj, pojechaliśmy na wakacje do Chorwacji. Stamtąd rejsem płynęliśmy do Wenecji na jeden dzień. Spędziliśmy cały jeden dzień w Wenecji, spacerowaliśmy sobie uliczkami, pływaliśmy takim wodnym taksi. Byliśmy w kawiarni, w której ponoć był Leonardo DiCaprio i starałyśmy się wyspotować z kuzynką, żeby siąść dokładnie w tym samym miejscu, w którym on siedział. Przynajmniej próbowałyśmy, tak? I w tej samej knajpie zamówiłyśmy kawę. Moja kuzynka postanowiła wziąć sobie jakąś inną, ciekawą kawę, która miała jakąś dobrą nazwę. Wybrała jakoś losowo tą kawę, że okazało się, że wzięła kawę z alkoholem. I po tej kawie z alkoholem się narąbała, po czym nie mogła wytrzeźwieć i tak se spacerowała ze mną po Wenecji. Taka narąbana kawą. Da Vinci, bez kitu, DiCaprio. Dowód w sprawie, że ja nie mitoman. Jaka laska w Wenecji se spaceruje w kiecce.
Nie wierzcie jej, to zwykła mitomanka. Pokażę wam, że sfabrykowała te zdjęcia. W to też wierzycie, że była na Księżycu? A może w to, że była wśród dinozaurów?
Elegancko. Mam zdjęcie z tym mostem, co jest w C S-ie. Di Trevi chyba się nazywa. Nie?
I to też gówno prawda.
Nie, Fontanna di Trevi jest. Fontanna di Trevi jest w, w Rzymie, tam też byłam. Rialto, most Rialto się nazywa. I to był most, przed który wchodzili skazańcy, czy coś takiego. To było chyba na moim profilowym kiedyś, albo na Facebooku, albo no gdzieś tam. To miałam profilowy z Wenecji. A to ja jak chodziłam do pracy i to był mój mundur w Leo Express. Widzicie, jak super wyglądałam w pracy? Mam zdjęcie z Fakerem. Serio, serio. To jest z dwa tysiące siedemnastego roku. I nawet byłam na oficjalnej transmisji Riotu z All Starsów. To ja. Jak szesnastolatka wyglądasz, to prawda, nie starzeję się. Ale dumna jesteś z tego. No stary, ty byś nie był dumny, jakbyś miał zdjęcie z Fakerem? Jaki masz przepis na niestarzenie się? Kumulujesz te lata, no nie, że jakby się nie starzejesz, nie starzejesz, nie starzejesz. Jakby wygląd zachowujesz, wszystko, ale potem pierdolę cię tak naraz o czterdzieści lat do przodu, więc nie opłaca się. Nie powiedziałabym.
Ja dziękuję ci bardzo, naprawdę.
Tak nie przytulają się przyjaciele. Jeżeli facet trzyma rękę na twoim karku albo na głowie i cię głaszcze po głowie, to to jest taka, taka rzecz, która sprawia, że to jest już nieprzyjacielski uścisk. Nieprawda? Prawda!
Czy według was to była prawdziwa randka? Trzy, dwa, jeden.
Tak.
Wow, to była prawdziwa randka. Oni są razem. O my, muszę nagrać TikToka z ich shipem. Uhu, miłość wygrywa. Oni są mega cute. Ja tak czułam, że oni będą razem.